Walka! Dawaj, Robert, mocno! Jazda, Robert! Dawaj, Robert! Czekaj pod siatki, czekaj pod siatki!
Tak, tak jest! Wstawaj, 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 tak jest!
Do niego
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj,
Atakuj, tak jest!
Garda, garda!
Klej go!
Tak jest! Dymek i wstajesz!
Tak jest!
Gardę trzymaj!
Garda!
Spróbuj w akcji dać migla, spróbuj dać w akcji migla. Jakakolwiek akcja, która ci pasuje migla. Tak jest! Często hakiem strasz. Dużo wchodzi w niego.
Odepnij go, odepnij go!
Tak jest!
Klej go!
Wyjdziesz z tego, wyjdziesz!
Skręć się do niego!
Skręcaj się!
Skręcaj się!
Mocne biodra!
Kręć się, dawaj, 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 nie trzymaj tego!
Kolano, kolano na kolana na brzuch prawy trójwek.
Siłę traci! Skręcaj się,
Tak, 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 tak.
Skręcaj się do niego!
Dawaj, Robert!
Mostuj!
Ręka na twarz, twoja ręka na twarz!
Mostuj! Mostuj!
Nie! Lewa ręka na jego twarz! Lewa ręka na jego twarz! Tak,
Mostuj! Most! Most!
Odepnij się i bijesz.
Most! Mostuj! Klej się do niego! Klej się do niego! I mostuj!
Jedna na twarz, drugą bij, jedna na twarz, odepnij jedną.
Mostuj! Klej się do niego! Klej się do niego!
Jedną odepnij, drugą bij.
Robert, klej! Klej się do niego!
Podkręć, Tymek, podkręć,
Klej się do niego! Klej się!
Dawaj, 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 dawaj!
Podnoś się na nogi!
Dawaj, jest!
Zapraszam do werdyktu.
Przez T K O w rundzie pierwszej wygrywa narożnik czerwony.
Czekajcie panowie jeszcze na...